Czemu on jest taki mały? Ojoj. Czy oni rzucają we mnie nożem? Ej, za zabiłeś ich od tyłu?
Jest! <laughs> Woo!
Ej, czyli ja odwróciłem uwagę. Wow, Max! O, piąteczka!
Bam!
Poszli chyba longiem.
Nie wiem, nie ma ich u mnie.
Poszli, poszli longiem.
Tak, idą! Idą, idą! Dobra, idą.
Idą, idą, idą! Zabili cię?
Nie. Granat poszedł. Uważaj u siebie tam.
O, zabiłem go! Jest teraz jeden versus jeden.
A ty zginąłeś?
Zabiliśmy się nawzajem?
Tak, zabiliśmy się nawzajem, mordo.
O,
<laughs>
Teraz ja nie wiem, gdzie on jest.
mega.
Teraz jest jeden versus jeden, zobaczymy, kto wygra. Idą.
Patrz, ja to robię.
Dołem, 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 dołem idą.
Idę z tobą.
Jeden dziabnięty. Ja, jeden na jeden jest, Chucken! Bierz go, bierz go, jest obity. Daj!
Nice! Kurczę, debugging!
<laughs>
Debugging! <laughs>
Jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie.
Mhm, mhm.
Raszuj, raszuj tam.
Poszli do ciebie?
Tak.
Wiem. Ja mogę bombę podłożyć.
What? A przez ściany tu można bić!
Jak ja mam tą bombę podłożyć?
Nie wiem jak! Podkładasz?
Próbuję! Jak się to podkłada, kur... O!
Jakim numerem? Idzie do ciebie, uważaj!
Nie wiem!
I don't know.
What the fuck?
<laughs> Nie dał mu nawet zobaczyć.
Ech. Nie wiem, jak się to podkłada!
Ja...
Co tam strzela ze snajperki, he?
Zabił cię?
Ja będę paszą drugim.
Ty będziesz patrzył drugim? Kurde, ja ci dam patrzeć drugim! Chodź tu! Chodź tu! Czekaj. E. No!
Nie jest u ciebie. O, dziabnął mnie! No jak z takiego daleka, ej, no?
Gdzie no? Gdzie on był?
To oni z kałaszami latają.
Nie, on miał snajperkę.
No jak kałacha.
Jest!
Yeah!
Aaaa! Aaaa!
Jest, są tutaj, są u mnie!
Okej. Pobi odbili pobili się?
Nie, jestem, żyję, chodź szybko, pomóż mi!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Mam ich, dobra, sam ich ubiłem.
O, ładnie! Robię zamieszanie. Jednego nie ma, więc uważaj na tyły.
Są na, są na tym, na sajcie.
Ubiłem jednego.
Ubiłeś?
Ubiłem jednego.
Jeden jest chyba za skrzyniami. Jest tu chyba.
Ty masz bombę?
Po mojej lewej, po mojej lewej. Tutaj jest! Mam go!
Jest, nice, nice.
O! No Max, moje bronie!
A masz.
<laughs> Tak, nie, nie zabijaj mnie!
A ty to straciłeś? Nie! Aha!
Kurczę. Słyszę ich. E, zabili mnie. Z, jest ich dwóch, obiłem ich tylko delikatnie. Ja pierdzielę.
Poczekaj, ja... A mamy broń, mamy ten. Ej, pomóż, pomóż mi podnieść broń! <laughs> Sharikan, podnieść.
<laughs> Maciek nie ma broni.
No.
<laughs> Nice. Jeszcze jeden został. Cześć, Sharikan, jak tam?
O ty kurde.
<laughs>
<laughs> A fajnie, wiesz, wakacje sobie zrobiłem.
No, no, no.
Musiałem się odstresować od gierki.
Max, weź bombę.
A, bo ty podpowiadasz mu! To ty dlatego macie...
Nie, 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 bo ja mówiłem tylko...
Masz taktykę, że giniesz pierwszy, a potem przez ściany mu podpowiadasz.
Nie, co ty, co?
Ja zobaczę na nagraniu. <laughs> Zobaczę, jak materiał u ciebie wyjdzie.
A, na czas.
Mam cię.
Ty, wygraliśmy.
Ale nie idzie źle, jest osiem dziesięć.
Ej, chodź coś zasłania, nie widzę cię.
O, przegraliśmy. osiem, osiem dziesięć.
God damn it.
My nie mamy bomby. Bronimy, bronimy samolotu, Max.
Ja... Ale gdzie to, gdzie jest ta... A to tutaj. Pod B, o kurwa.
Tu, tutaj jest. Ja będę patrzył stąd, z tej strony.
Pójdą tędy.
E, co oni zrobili? Zabili się?
Ej!
E, dostaliśmy dzięki nim kasę.
Nawet.
Ja będę stał pod samolotem jak coś.
Formuj mnie jakby co.
Mogę iść też tędy. Czekaj.
A gdzie będą C?
Słyszę ich.
Nie ma C. Nie ma.
Jak nie ma C? Musi być C.
Dobra, cicho bądź, bo nas słyszą! Zdradzasz naszą pozycję!
Idą tunelem.
Mam go! Mam go! Jest!
Nice.
Jeden!
Jeden idzie tunelem, uważaj. Jeden idzie tunelem.
Okej. Ono zabił mnie! <laughs> Tam, gdzie byłem ostatnio.
Nice.
Nice!
O, oni lepsze karabiny! I wszystko!
<laughs>
Wiedział, że tu będę.
I tarcze!
No, o, miałem im mówić, żeby się nie zabijali na samym początku. No, wybitą szybę zostawili. No nie, no jak to? Tak, tak się nie robi, no.
Nie wiem.
Wybili kolejną szybę, Max! Wandale jedni!
Słyszę!
Idą, idą, idą,
Wy
Słyszę!
idą, idą, idą.
wandale jedni! Wy! Są tutaj, Max! Nade mną!
Widzę. Idą do samolotu, idą do samolotu, Chucken.
No zabił mnie!
Oh shit, oh shit, a, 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 a! Oh shit, a, a!
Znowu rozbijam szybę. Znowu tam, gdzie ja jestem. Poczekam na nich.
A, zabił mnie, kuź, ale jednego ogarnąłem.
Gdzie... Y, jed... Zabiłeś jednego?
Tak.
Ja mam tylko rewolwer, Max.
What the shit?
Ja słyszę go.
Czemu?
Słyszysz mnie?
No.
Jak tam u ciebie?
Halo?
Jak ci dzień mija? No nie! <laughs> Come on! Słyszę kroki.
Widział mnie, widział mnie. Oh shit! Opa.
Zabili cię?
Mam go.
O, trafiłem go! Ma połowę H P. Jest po twojej...
Ej, on tutaj jeździ.
No nie mogę przeładować!
Zabiłem! Nie, nie!
O! Graj na czas, Max, graj na czas, Max.
Dawaj, bombę, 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 bombę.
Masz pięćdziesiąt cztery sekundy. On też nie wie, jak się to podkłada.
Bo ja się Chucken nie wiedziałem, jak podłożyć, gdzie to się kładzie.
Też tego nie wiedziałem, jak odłożyć wtedy. Powiem ci szczerze.
Ostrzeliwują się.
Nice!
Yeah.
Nice, na czas!
Nie, nie zabiłem go, strasznie się
Woo!
Na czas.
Tak, na czas.
O, ale mnie zaskoczył. Zaskoczył mnie, dobra.
Zabił cię?
Tak, zaskoczył mnie. Really?
Kurna!
Really? Zaszedłeś go od tyłu i nie zabiłeś, naprawdę?
Game bro!
No nie wiem, strzelałem! Ta, ta broń nie jest chyba full automatyczna.
Wow! Wow.
No przepraszam, jestem beznadziejny. Będą po lewej.
Idą. Tak.
Z, jest okna mnie załatwił.
Jedno leży? Ej, może papier, kamień, nożyce! Rozwiążemy to pokojowo. Gacie do...
Teraz nogami.
Gacie w dół i wychodź.
Powoli tam wchodzisz, musimy to zrobić. Teraz równocześnie wchodzimy i, i normalnie na ten samolotu. Raz, dwa.
Da!
O!
No!
Come on!
Jest, dobry timing było, piąteczka!
Ale to dobrze zrobili taktycznie, ładnie.
Ty, a gdyby tak wziąć shotguna i na nich poczekać?
Widziałem ich. Widzę ich tam!
Zauważył, zauważył mnie.
Tak.
Tak, zauważył mnie.
Kurna.
Miał.
Ała! Kolego, podejdź bliżej! A! Maloła, maloła, Max!
Granat rzuciłem.
A, przez okno! No!
Nice!
God!
O, ale miałem dobrą strategię. O, dobra, jesteśmy tymi podkładającymi.
Jest, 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 jest.
Frajer tam szczylu. Pójdę od lewej.
Fuck! Zaciukał mnie nożem, no serio! No nie wierzę! Dawaj go! On ma nóż! Czekaj!
Kurwa, co to tak?
Zabij go!
O, cię dupia, czekaj! Chłopie!
Zabij go! Jest!
Mam go! <laughs>
<laughs> Jak ich zaszedłem! <laughs> I tak mnie zaciukali.
Jest u góry.
Jest u góry.
No, pokaż główkę.
No jak z obrzynem! Serio!
Pokażę.
<laughs>
No i ładnie pokazał główkę.
Jak z obrzynem na mnie wyleciał, no nie mogę. Czekaj, o jest.
Z obrzynem powiadasz, czyli na dystans.
No mówię
Kurde!
Na,
Kurde!
Ej, ta dwururka robi mia...
na dystans! Mhm.
Kurna! I czemu ci się ta głowa skurczyła?
What the shit?
Skąd strzelają?
Zewsząd, kurwa, nie?
Kurna, trafiłem go raz, ma połowę H P. Jest tam w korytarzu. Ma, po ma połowę H P znowu. Oni taktycznie grają, rzucają smoki i czekają.
Ile ty masz hapsa? Kurde.
What the shit?
Rambo, prawda?
Nice.
Mhm. To, to.
Ja ci dam rzucać nożem, ty!
O!
O, to ja cię chciałem honorowo zabić!
<laughs> Honor, jasne. Gdzie tu honor? Strzelają do mnie. Kurna!
Ja i mnie urżnął!
A!
Akurat tak schodziłem.
Nice, good job,
<laughs>
O, trafiłem.
bro.
Ale zabiłeś jednego. Oj, słabo idzie tym razem.
Co zrobisz?
Kurna, znowu Maciek.
On zeskoczył na dół, on zeskoczył na dół. Plecami.
Okej, dobra.
O, jak ci głowę walnął! O Jezu!
Ja...
Oh yeah, victory!
Damn it.
Wow!
O, rękę!
Wow!
I hate this. <laughs>
<laughs> Hej, cześć guys! Jak tam?
Aj, dupa!
<laughs>